Zarząd Polskiego Komitetu Olimpijskiego powołał reprezentację olimpijską na dwudzieste drugie Zimowe Igrzyska Olimpijskie w Soczi. Mam przyjemność i zaszczyt zakomunikować, że powołaliśmy pięćdziesięciu sześciu zawodników i pięćdziesiąt sześć osób współpracujących. Ponadto powołaliśmy misję olimpijską w skład której będzie wchodziło osiem osób działającą w trzech wioskach olimpijskich, działającą w Adlerze i w dwóch wioskach Krasnej Polany. Ponadto powołaliśmy attaché prasowego i attaché olimpijskiego Adama Małysza. Łączna liczba osób wynosi sześćdziesiąt dziewięć. I całkowicie nowa wiadomość, która do tej pory nie została podana. Chorążym polskiej reprezentacji olimpijskiej na ceremonii otwarcia igrzysk będzie najstarszy zawodnik naszej reprezentacji, Dawid Kupczyk, pilot bobslejowej czwórki, który po raz piąty bierze udział w igrzyskach.
Powoli wszystko staje się jasne. Nie mamy tylko jednej wiedzy, ile medali reprezentacja Polski przywiezie z Igrzysk Olimpijskich. Poprzeczka po Vancouver, po Vancouver jest bardzo wysoko. Przypominam, że tam reprezentacja Polski zdobyła sześć medali, w tym jeden złoty, Justyny Kowalczyk. I miejmy nadzieję, że do tej cyfry sześć będziemy się zbliżać. Te igrzyska będą wyjątkowe, dlatego że mamy największą w ostatnich latach reprezentację, dlatego że w programie jest rekordowa liczba konkurencji, dziewięćdziesiąt osiem. Podzielone są one na piętnaście sportów. Swoją premierę będzie miało wiele sportów, między innymi snowboardowy slopestyle, narciarski half pipe i tak dalej. Około trzech tysięcy zawodników wystartuje. Ministerstwo Sportu i Turystyki przez ostatnie kilka lat bardzo mocno wspierało polskie związki sportowe sportów zimowych po to, żeby jak najlepiej przygotowywały się do tych Igrzysk Olimpijskich.
Oczywiście system kwalifikacyjny do igrzysk został zatwierdzony przez Zarząd Polskiego Komitetu Olimpijskiego na ponad rok przed igrzyskami. Mamy taki zwyczaj, żeby nasi sportowcy byli dużo wcześniej poinformowani o tym, co muszą zrobić, żeby na te igrzyska pojechać. W grudniu dwa tysiące dwunastego roku Zarząd Polskiego Komitetu Olimpijskiego zatwierdził kwalifikacje, które były jednoznaczne z międzynarodowymi kwalifikacjami. Stąd liczba zawodników w reprezentacji pięćdziesiąt sześć jest adekwatna do tych, którzy znaleźli się na światowych listach zawodników zakwalifikowanych w poszczególnych sportach. Tak jak prezes Kraśnicki, y, wspomniał, do tych pięćdziesięciu sześciu osób, zawodników, zawodniczek, y, powołaliśmy pięćdziesiąt sześć osób wspierających, wspomagających ich w startach. Są to trenerzy, fizjoterapeuci, lekarze i serwismeni, którzy są niezbędni do tego, żeby nasi zawodnicy uzyskiwali jak najlepsze rezultaty.
Dwudziestu jeden narciarzy wystąpi w reprezentacji Polski na zimowe Igrzyska Olimpijskie w Soczi.
Wśród nich pięciu skoczków, pięć biegaczy, trzech, pięć biegaczek, trzech biegaczy, sześciu alpejczyków, to znaczy trzy alpejki i trzech alpejczyków, jedna skikrosistka i jeden zawodnik kombinacji norweskiej. Taką mamy reprezentację narciarską, ale generalnie pierwszy raz chyba w historii tak silna reprezentacja jedzie na Igrzyska Olimpijskie, na te zimowe Igrzyska Olimpijskie. Oceniamy, że będziemy tam mieli poważne szanse medalowe, kierując się tymi wynikami, które w poprzednim sezonie nasi zawodnicy osiągali w najważniejszych imprezach. Potwierdzają to w tegorocznych Pucharach Świata, a teraz właśnie rozpoczyna się bezpośrednie przygotowanie startowe. To, co mogliśmy my jako ludzie zrobić, zrobiliśmy. Dziękuję Ministerstwu Sportu za wsparcie i sfinansowanie tych przygotowań w okresie czteroletnim. Dziękuję Polskiemu Komitetowi Olimpijskiemu za to, że no, że współpracujemy w tych wszystkich zakresach olimpijskich, wspieramy się wzajemnie, mamy dobrą atmosferę i jedziemy z dużymi nadziejami, z dużymi nadziejami na zdobywanie medali. Tam, gdzie ich się ewentualnie, z którymi się tam gdzieś liczymy, jak również jeżeli chodzi o niespodzianki, bo na niespodzianki też liczę, a myślę, że około trzech niespodzianek będziemy wyczekiwać.